No dobra, siema. Kupiłem sobie ten karabinek pulsacyjny. Więc w razie czego nie będę narzekał na brak amunicji, bo mam już sto ten sto pocisków do tego karabinka. A, warning, czyli pewnie coś będzie nie tak. No.
Entering vacuum.
Aha, spoko.
Entering zero gravity.
Aha, serio? Czyli, że ja muszę jeszcze sobie tutaj skakać, tak? Idzie, ja mam niby doskoczyć aż tam? Seriously? Sraj się. No tak, ha. No okej. No, czemu ja nie mogę tutaj tak...
Exiting zero gravity.
No, przynajmniej mam nadzieję, że tutaj nie dolecieć.
Exiting vacuum.
Fu. Dobra, doleciałem. O. Schemat, średni zestaw medyczny. Dobra, tutaj coś będzie dla mnie. Tak, hajs. Uuu. Tutaj chyba będzie jakiś bosior. Ha. Słyszę, że coś miało jakieś żarełko sobie. Hmm, tutaj jest jakaś winda. Ech. Kuźwa. Ale tutaj jest brzydko. Fu. Ja nawet nie wiem, o co tutaj może chodzić. Dobra, jadę na dół, więc pewnie coś na mnie zaraz wyskoczy. A co to? Mały zestaw medyczny. Może się przydać. A to co? Bizium. Przy fasole komuś z czegoś. Dobra, nie widzę nikogo. Ech.
O, co tu jest? O. Dobrze, że na te małe gówienka wystarczy jeden strzał. Oj! Bo to mogłoby wstać i nas ubić. Tak na dobrą sprawę. O, pociski pulsacyjne. Miło. No, pociski pulsacyjne. Że co, że oni niby mi sugerują, żebym zaczął nawalać z karabinku pulsacyjnego? No okej. To się pobawię. Dobra, poproszę coś, żebym mógł przetestować. O. Stary, aleś ty przystojny. Dobra, nie będziesz już cierpiał. Znaj mą łaskę. Dobra, czyli muszę lecieć tutaj, okej. Hmm, ciekawe. O, przystojny. Ty jesteś normalnie tak przystojny jak... Jakiś nie powiem kto. O, główka. He, dobra. Hmm. Nie ma to jak rzucić głową małego potworka i go jeszcze ubić. O, może wezmę to. I w razie czego kogoś z nim tym rzucę. Hihi. Dobra. Save'ik, jak miło. Dobra, ale wróćmy do jedyneczki. Potracę sobie najpierw przy tym amunicję. Gdzie?
Sraj się. No nie zbliżaj się. Frajerzyno. I to gówno poszło. Ty frajerek. Może jeszcze żyje? Nie, ale widzę, że tam idzie jakiś koksik. Znaczy się szedł. Hmm. Czyli że co, że muszę zapierdzielać cały czas prosto, okej. Dobra, zestaw stazy. Dobra, może się tutaj rozejrzę. Tu przy odrobinie szczęścia coś może mi się uda znaleźć użytecznego. Tego nie wiem co. Hmm. Pociski pulsacyjne znowu. No oni chyba faktycznie sugerują, żebym tutaj zaczął latać z tymi pociskami pulsacyjnymi. Hmm. Swoją drogą to dobra opcja. Bo widzę, że... O, ten mi energię plazmową jako jedyny wyrzucił. Hmm, dobra, co my tutaj mamy? Węzeł mocy, okej. To jest fajnie. Ua, kuźwa, ale brzydal. Ekwipunek pełen. Dobra, to czas zużyć. Użyj. Zestaw stazy, użyj, okej. Wszystko ładnie, pięknie. Dobra, ja mam jeden czy dwa? Dobra, mam trzy medykamenty. Mhm. A swoją drogą to ja. Aha, bum. Bum. Fajna zabawa. Co, co?
Ignition sequence initiated. Please stand by.
Pewnie będę musiał się teraz bronić. Aż ty. No, co jest? Skąd oni... Co za ciulki? Staraj się.
Aha. No. Co one takie wytrzymałe?
Engines ready.
Ła, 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 ła. Kuźwa. Może jeszcze jakiś będzie? Dobra, widzę, że mam chwilę, więc łyknę sobie mały zestaw medyczny. Kuźwa, ile ich się narąbało. No normalnie kuźwa nie pogadasz pan. Złoty półprzewodnik. Było gorąco. Dobra, ale jeszcze mam trochę amunicji.
Engines firing.
To dobrze. No i co teraz? Dobra, pewnie muszę lecieć tędy. No a jak? Tarararara. O, to to.
It's working. We're online and functional. Finally, some good news.
Mhm.
Get a tram to the bridge, Isaac. I'm gonna take us back into a geostation.
Wait, wait, we're not safe yet. Ship's asteroid defense system is offline. On the way up, the ship's going to pass through a debris field thrown up from the planet crack. We'll be ripped to pieces unless you restart it.
God damn it! I'll start working on it from here. Isaac, meet me at the bridge. You can do more good here than I can.
No. Dobra, czyli musimy ruszać na mostek. Okej. Może zobaczymy naszego murzynka. Dobra, zmienię sobie na piłę. Dobra, mam dziesięć, mam dziesięć. A to co? Pociski pulsacyjne zawsze na propsie. Średni zestaw medyczny. Huh.
Isaac. Isaac, where are you? It's me, Nicole.
Mhm, a raczej muszę lecieć tam. Coś. Hmm. Dobra, no to sobie wlecimy. Dobra, tam będę musiał lecieć. Dobra, zdechło mu się. No ale jeszcze jeden. No raczej już nie wstanie. Dobra, jak wygląda mój stan amunicji? Ha, tego mam dużo. Tutaj mógłbym dokupić ze dwa magazynki na dobrą sprawę. Kup. Ten zestaw medyczny. Okej. No, a może nawet trochę więcej. Hm. Dobra, to mogę sprzedać. Hmm. Dobra. Coś zestawy mi powinny starczyć, to też. Paliwo miotacza. A, sprzedam. Duży zestaw medyczny też mogę sprzedać. Zestaw stazy. Sprzedaj. Dobra, to wezmę, okej. Dobra, to standardowo znowu zapis gry. No, przynajmniej będę miał na piątek już materiał. Więc będzie dobrze. Dobra, teraz mam skręcić tu. Aha, czyli że mam się przejechać. No dobra. Czyli do następnego rozdziału. Hmm. Czyli co jeszcze teoretycznie poza tym zostanie mi chyba z osiem. Jeśli dobrze widziałem. Nieuchronna zagłada.
Ishimura.
Isaac, come in. Kendra's right. The A D S is completely shut. I'll need your help to fix this. Kendra, if you can hear me, see if you can get into the ship's reports. It sounds like you have better access from there.
When were you going to tell us about the artifact, Hammond? This marker?
I don't know anything about that. It's referenced in the captain's records. They brought it up from the planet.
It's on the ship?
In cargo. They think it's of alien origin, but I don't know what the hell it is.
Really? C E C didn't know anything about it. You're lying.
Back off! I am not the bad guy here. We're all shaky right now. You're gonna have to trust that I don't know anything about it. We've entered the debris field. Get to the captain's nest. I'll explain everything later. Hammond out.
Już mogę iść. Tak, dziękuję. Uuu. Wow. Co to kuźwa miało być? A co to był za fra, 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 frajer? Jeden. Dobra, jeszcze nie muszę używać. Wow. The hell. Coś tu czuję, że tutaj będzie grubo.
Warning. Hull breach detected.
Serio?
Isaac, impact on the bridge, right at your feet. I'm reading heavy damage, but containment looks solid. Life support is stabilized. We've got to get the A D S working.
Tak, to fajnie, że musimy coś tam uruchomić. Ale... No, to jest zamknięte. Tutaj widzę, że są otwarte. Kuźwa, ile tych pocisków pulsacyjnych. No dobra. Skoro, skoro już tak radzą, żeby latać z karabinem pulsacyjnym, to tak będę robił. No ale dobra, w tym odcinku to by było na tyle. Ja się z wami będę żegnał. Trzymajcie się i do usłyszenia za chwilę w następnym odcinku. Na razie.